Dobry wieczór Państwu. W dzisiejszym programie porozmawiamy o tym, co niepokoi wielu, wielu naszych rodaków tutaj w Stanach, wielu członków naszej polonijnej społeczności. Są to ubezpieczenia. Jest, dlatego też moim gościem jest pan mecenas Sławek Platta. Witam cię, Sławek, bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
Porozmawiamy o ubezpieczeniach dla kontraktorów, być może o ubezpieczeniach, którymi powinni się przejmować głównie kontraktorzy, ponieważ podpisując umowy nie są do końca świadomi tego, jakie zagrożenia taki podpis niesie.
Staje się to niestety coraz bardziej problematyczne w tej chwili dla kontraktorów. Moment, w którym podpisują kontrakt z ubezpieczalnią. Z zasady wynikałoby, że kiedy mamy ubezpieczenie, wszystko jest ok. Niestety w Nowym Jorku już nie. Istnieją firmy, które specjalizują się w przygotowaniu, firmy ubezpieczeniowe, które specjalizują się w przygotowaniu kontraktów ubezpieczeniowych, które jedyne co mają na celu, to jest faktycznie wyłączenie swojej odpowiedzialności za jakiekolwiek odszkodowania, za jakiekolwiek zapłaty, za szkody, które ci kontraktorzy spowodują. Oczywiście kontraktorzy nie są temu winni, aczkolwiek to ich dotyka. Jak to się kończy? Taki przykład podam może dla zrozumienia tego problemu. Mamy kontraktora pana Iksińskiego, który prowadzi pracę na dachach i zatrudnia sobie firmę Y, ubezpieczeniową firmę Y, która daje mu ubezpieczenie i polisę ubezpieczeniową na taką pracę. Następuje wypadek na takim dachu i pan X mówi do, do firmy Y, jestem u was ubezpieczony, pozwólcie, przejmijcie obronę moją i w razie czego zapłaćcie odszkodowanie. Normalna rzecz. Firma ubezpieczeniowa w tym momencie mówi tak, tylko że pan ma kontrakt ubezpieczeniowy, ale w tym kontrakcie jest wyjątek, że nie pokrywamy prac budowlanych na, na dachach. Pan kontraktor mówi na to, no zaraz, przecież ja tylko takie prace prowadzę. Oni mówią, owszem, tak, my pokrywamy bardzo nieliczne wypadki na, na dachach, dziewięćdziesiąt dziewięć procent innych nie jest pokrywanych i to jest kontrakt, który pan podpisał. Pan kontraktor w tym momencie znajduje się w sytuacji, w której niestety, ale ubezpieczalnia wyłącza się z odpowiedzialności za jego szkody. Co to oznacza? Że musi później zamknąć firmę, bo ma proces, który może kosztować go kilka milionów dolarów w odszkodowaniu i którego nie może zapłacić. Jest to rosnący problem, bardzo duży problem w Nowym Jorku i niestety spowodowany postawą ubezpieczalni, które wykorzystują nieznajomość ludzką kontraktów, wiedzą, że osoby, kontraktorzy czy ktokolwiek inny, kto wchodzi z nimi w kontrakt o ubezpieczenie, nie rozumie zasad tego ubezpieczenia, nie zazwyczaj nie czyta tego kontraktu nawet. Jest to tyle bolesne, że konsekwencje są bardzo silne finansowo i jest rosnąca rzesza firm ubezpieczeniowych, nie wszystkie takie są, ale jest bardzo wiele, które wykorzysta nieświadomość kontraktora czy jakiejkolwiek innej osoby do tego, żeby zgodziła się ta osoba czy ta firma na kontrakt ubezpieczeniowy, który ta ubezpieczalnia proponuje, i potem na podstawie tego kontraktu ta ubezpieczalnia w świetle prawa rezygnuje z ochrony, jaką normalnie by zapewniała takiemu człowiekowi czy takiej firmie. Co szczególnie ważne jest to, że sądy podtrzymują te kontrakty. Z jednego tylko powodu, że ubezpieczalnie w tych kontraktach zawierają informację, że niektóre bardzo nieliczne sytuacje jednak pokrywają.
Czyli jak sobie radzić, jak się, jak się zabezpieczyć przed tym? No nie podpisywać?
Najlepiej, najlepiej, najlepiej czytać kontrakty, które podpisujemy i to bardzo szczegółowo, szczególnie ubezpieczalnie, które ubezpieczają prace budowlane. Proszę czytać te części kontraktu, które mówią o exclusions, czyli o wyjątkach od tego kontraktu i bardzo szczegółowo przeanalizować je najlepiej ze swoim prawnikiem. Wielu kontraktorów ma swoich prawników, ma znajomych prawników. Wykorzystajcie czas, zanim coś się złego stanie, niezależnie czy to jest wypadek, czy jakakolwiek inna odpowiedzialność cywilna z kontraktu. Warto wiedzieć, co podpisało się. Te ubezpieczalnie, które robią tego typu rzeczy, są znane w branży prawniczej bardzo dobrze i mogą Państwo zadzwonić w każdej chwili. Z przyjemnością tej informacji udzielimy. Natomiast jedyne, jedyne, co pozostaje jeszcze powiedzieć, to tylko to, że w przypadku, kiedy już taka szkoda następuje, kiedy, kiedy faktycznie znajdujemy się z kontraktem, który jest dla nas niepomocny, ubezpieczalnia będzie nas reprezentowała jak da nam firmę prawną do reprezentacji, ponieważ w przeciwnym wypadku mógłby taki kontraktor na końcu procesu przeciwko sobie, który ktoś prowadzi przeciwko niemu i powiedzmy, że ten kontraktor, kontraktor na końcu przegrywa, mógłby ten kontraktor pozwać swoją własną ubezpieczalnię o odszkodowanie i by wygrał.
No właśnie, chciałam o to, dokładnie o to chciałam spytać. Co zrobić? Mhm.
Więc ubezpieczalnie się bardzo ładnie odwróciły rolę i mówią, ok, my nie zapłacimy odszkodowania, ale będziemy cię bronili.
Ach, a, no to, to brzmi...
Co jest bardzo iluzoryczne, ponieważ w momencie, kiedy...
Czyli nie powinniśmy się cieszyć.
Nie, nie, bo to jest tylko tyle, że dają nam prawnika, który, którego zadaniem jest obrona nas, ale jeśli przegrywa, to koszt jest na nas.
No tak naprawdę...
I koszt jest czasami bardzo wysoki.
Uff.
To są duże kontrakty, częstokroć miejskie kontrakty. Problemy z nich wynikające są wielokrotnie wielomilionowe i to nie tylko dotyczy kontraktów budowlanych.
Mhm. Y, czyli jednym słowem, podsumowując, czytajmy, co dostajemy do podpisania, uważajmy, zwracajmy się najlepiej do y, adwokata, który jeszcze raz ten, ten kontrakt y, dla nas przeczyta i, i stwierdzi, czy jest to kontrakt dla nas korzystny. Czy wszystkie firmy tak robią, czy, czy to jest jakiś taki proceder, który, który teraz bez przerwy jest obecny, czy z wieloma takimi sprawami się spotkałeś?
Jest to rosnący problem. Nie wszystkie firmy tak robią. Są dobre firmy ubezpieczeniowe, które pracują normalnie, ale jest niestety rosnące dążenie ubezpieczalni do tego, żeby zmaksymalizować swoje zyski.
Mhm.
Ubezpieczalnie odwracają to w drugą stronę, mówiąc, że potrzebna jest w Nowym Jorku tort reform, że prawnicy procesowi to psują, ale tak naprawdę to, co oni tworzą w zamian dla zwykłych ludzi, jest najbardziej przykrą sytuacją, bo zwykły człowiek, nie będąc prawnikiem, nie jest w stanie sobie z taką sytuacją poradzić.
Mhm. Mhm.
Najlepszym przykładem, sam miałem ostatnio historię, kiedy moja ubezpieczalnia samochodowa, którą de facto uważałem za dobrą, powiedziała mi, że szkody, która była w moim samochodzie, nie może naprawić oryginalnymi częściami. Mimo że samochód jest na gwarancji. Dopiero po kłótniach z nimi, pismach i odwołaniach i, a, i wszystkim innym, przez to, że byłem prawnikiem, oni stwierdzili, że jednak mimo tego, że w kontrakcie nie mam tego obiecanego, to to zrobią.
Nie opłaca im się tam, no tak.
A, bardzo ważne, nawet kontrakty samochodowe, ubezpieczalnie, które pokrywają nasze samochody, piszą w tych ubezpieczeniach, że w kontraktach, że części zamienne niekoniecznie są oryginalne, szyby, cokolwiek to nie jest.
To pewnie małym druczkiem na samym dole.
Albo w części, której są określone exclusions, czyli wyjątki od kontraktu.
I te, tej części powinniśmy się zawsze najbardziej przyjrzeć, tak?
Najbardziej obawiać. I jeśli, jeśli, jeśli takie coś się zdarzy, to proszę pamiętać, że to jest kontrakt.
I obawiać, i przyglądać, okej.
Możemy to przekreślić i im odesłać, powiedzieć, że na to się nie zgadzamy.
Mhm.
Mogą na, no, nie dać ubezpieczenia, ale jeśli nie zauważą, to w tym momencie to jest dla nich obowiązujący kontrakt.
Aha. No to dobrze wiedzieć, bo wydaje mi się, że wiele osób po prostu, kiedy już boi się, że tego ubezpieczenia nie dostanie, że nie może nic powiedzieć, że dostaje już, że to, ten, ten papier, który, się, który dostaje, to jest obowiązujący i nic się z tym nie da zrobić, a da się, tak?
I tak i nie.
Aha.
Można to zmienić, można im to przekreślić i wysłać z powrotem.
Mhm.
Jeśli oni się nie zgodzą, to powiedzą, że się nie zgadzają na to. Jeśli przyjmą od nas czek, to de facto jest akceptacja kontraktu, który my im zmieniliśmy.
Mhm.
Jeśli nie przyjmą tego czeku, to my nie mamy ubezpieczenia.
Tak. Tak.
Trudno powiedzieć, jak ubezpieczenia na to będą reagowały. Sądy na to reagują bardzo jednoznacznie. Niestety respektują te kontrakty, mimo tego, że rozumieją, że ludzie na końcu dnia, zwykli ludzie są najbardziej poszkodowaną częścią tego, stroną tego kontraktu.
Tak. Mhm. Sławku, bardzo dziękuję Ci za wizytę w naszym studiu. Drodzy Państwo, kolejne spotkanie z mecenasem Plattą już za miesiąc. Będziemy spotykać się z mecenasem co miesiąc, w każdy pierwszy piątek miesiąca, więc już w, w maju, tak, w maju, maju spotykamy się po raz kolejny. Sławku, co będziemy mogli usłyszeć w następnym programie swoim udziałem?
W następnym programie będziemy rozmawiali na temat tego, jak ubezpieczalnie bronią się przed procesami cywilnymi i czy to jest właściwe.